Witaj w kolejnym wdrożeniu z serii Klocki LEGO Education w przedszkolu. Rozwijaj umiejętności pracy z małymi uczniami. W tym odcinku poznasz zestaw LEGO Education Mój Świat X L. Przedstawię Ci jego zawartość, przeznaczenie i możliwości jego wykorzystania w pracy z uczniami, a także pokażę przykładowy scenariusz, który możesz zrealizować z tym zestawem z dziećmi w przedszkolu. LEGO Education Mój Świat X L to duży zestaw klocków konstrukcyjnych LEGO Duplo, które można wykorzystać we wszechstronny sposób, konstruując budynki, pojazdy czy postacie. Pozwala to dzieciom poznawać oraz odtwarzać otaczający je świat. Cele edukacyjne zestawu obejmują umiejętność komunikacji, dzielenia się pomysłami i współpracy w grupie, odkrywanie otaczającego nas świata, poznawanie społeczności, w której dzieci żyją i ról społecznych. Zestaw pozwoli dzieciom na tworzenie własnych historii, które będą mogły opowiedzieć za pomocą klocków, rozwijając w ten sposób swoją kreatywność i wyobraźnię. Zestaw prowadzi dzieci do tęczowego miasteczka, którego mieszkańcami są Ula, Wiktor, Kuba, Filip, Julka i Zosia. Dzięki nim dzieci poznają role i obowiązki różnych członków społeczności oraz jak mogą się troszczyć o potrzeby innych. Praca z zestawem pozwoli też na poszerzenie zasobu słownictwa i lepszego zrozumienia języka używanego w odniesieniu do ludzi, miejsc i przedmiotów znanych z codziennego życia. Część scenariuszy obejmuje też mniej znane dzieciom miejsca czy zdarzenia, co pozwoli im poznać świat poza ich bezpośrednim otoczeniem. Podobnie jak wszystkie inne zestawy LEGO Education, zestaw Mój Świat X L to też gotowe, merytoryczne scenariusze dla nauczycieli, zbudowane według metodyki cztery Z, zgodnie z którą dzieci, zaczynając od wykorzystania już posiadanej wiedzy, przechodzą kolejno od wprowadzenia do tematyki lekcji, przez konstruowanie z klocków, etap refleksji nad dotychczas zdobytymi doświadczeniami, do zastosowania nowej wiedzy w praktyce. Taka konstrukcja zajęć pozwala dzieciom maksymalnie zaangażować się podczas pracy, ułożyć odpowiednio dotychczasową i nową wiedzę, jednocześnie świetnie się bawiąc. Zestaw LEGO Education Mój Świat X L to aż czterysta osiemdziesiąt klasycznych klocków konstrukcyjnych, w tym figurek, elementów dekoracyjnych dla budynków czy kół dla pojazdów. Dodatkowo w zestawie znajdziesz dziesięć dwustronnych kart inspiracji, które mogą być wsparciem podczas realizacji scenariuszy jako źródło pomysłów dla dzieci. Materiały dydaktyczne w języku polskim obejmujące kartę Pierwsze Kroki, karty inspiracji oraz osiem scenariuszy znajdziesz na stronie Moje Bambino w zakładce LEGO Education.
Obudowa merytoryczna zestawu obejmuje siedem planów lekcji oraz jeden projekt otwarty. Znajdziesz tam też tabelę z opisem rozwijanych umiejętności przypisanych do każdej z lekcji. Dodatkowo każdy scenariusz zawiera sekcję Rozwój dodatkowych umiejętności, która pozwoli Ci na różnicowanie zajęć w zależności od potrzeby grupy. Scenariusze zostały zaprojektowane tak, aby realizować je w grupach do ośmiorga dzieci. Na końcu podręcznika znajdziesz dodatek z ilustracjami z przykładowymi konstrukcjami do wykorzystania podczas realizacji scenariuszy. Dzięki dużej ilości elementów zestaw LEGO Education Mój Świat X L może też posłużyć do urozmaicenia pracy z innymi zestawami edukacyjnymi LEGO. Realizując zajęcia pamiętaj, że możesz modyfikować zamieszczone w podręczniku scenariusze stosownie do potrzeb małych uczniów, również według Twoich własnych pomysłów. Pierwszą rzeczą, jaką warto wykonać po tym, gdy zestaw znajdzie się w Twojej placówce, jest zaznajomienie z nim dzieci. Maluchy zazwyczaj świetnie znają klocki LEGO Duplo, jednak przeprowadzenie kilku ćwiczeń pozwoli im na zapoznanie się z zawartością zestawu i przygotuje je do sprawnej realizacji pozostałych lekcji. Ważne jest, aby przed przejściem do realizacji planów zajęć dzieci dobrze odnajdywały się w zawartości zestawu, potrafiły wyszukać w nim konkretne elementy oraz ułożyć je według ilustracji lub instrukcji. W tym celu poproś je o wybranie jednej z kart inspiracji, a następnie zbudowanie modelu tego miejsca lub rzeczy. Warto już na tym etapie poprosić dzieci o wyjaśnienie, co zbudowały i jaką rolę dla społeczności pełni dane miejsce. Następnie poproś je o odegranie za pomocą figurek scenek w każdym z budowanych miejsc, co przygotuje dzieci do odgrywania ról, co jest istotną częścią stworzonych dla zestawu scenariuszy. Oprócz budowania według gotowego wzorca, podczas pracy z zestawem wielokrotnie dzieci będą musiały zbudować coś według własnego pomysłu, nawiązując jednocześnie do tematyki danej lekcji. Aby je do tego przygotować, poproś je o zbudowanie fantastycznej postaci ze znanej im książki, ulubionego miejsca czy wymyślonego pojazdu. Poproś też, żeby opowiedziały o tym, co zbudowały. Przykładowy scenariusz, który możesz zrealizować z wykorzystaniem zestawu LEGO Education Mój Świat X L, to miejscowa atrakcja. Znajdziesz go na stronie dwudziestej drugiej podręcznika z planami lekcji. Dzięki niemu dzieci poznają znaczenie atrakcji turystycznych i poznają słownictwo z nimi związane. Przed rozpoczęciem zajęć zapoznaj się ze scenariuszem i przygotuj trzy karty inspiracji dołączone do zestawu, przedstawiające atrakcje tęczowego miasteczka, park rozrywki, pagodę i kolorowe bloki mieszkalne.
Na początku zaprezentuj dzieciom karty inspiracji. Możesz zapytać je, czy wiedzą, co się na nich znajduje, a w razie potrzeby opowiedzieć im o tym. Następnie przejdź do przeczytania na głos krótkiej historyjki zamieszczonej w scenariuszu. Przeprowadź rozmowę z dziećmi na temat społeczności, w której żyją bohaterowie opowiedzianej historii. Zapytaj je o ich opinię na temat dylematu, przed którym stoją nasi bohaterowie. Jaki budynek powinien reprezentować tęczowe miasteczko i dlaczego? Nawiąż do otoczenia dzieci i zapytaj, czy w ich okolicy znajdują się takie obiekty, które mogłyby reprezentować ich miejscowość czy dzielnicę. A jeżeli tak, to jak wygląda? Przejdźmy do etapu budowania. Powiedz dzieciom, że będą budowały z klocków atrakcje z ich miasta. Podziel je w pary i poproś o zbudowanie jednego lub dwóch modeli, które będą reprezentować coś, co kojarzy im się z okolicą i przypomina im, że są blisko domu. Podczas konstruowania dzieci mogą w pełni polegać na swojej wyobraźni lub korzystać z przykładów. Gotowe modele postawcie obok siebie w ten sposób, aby wszyscy mogli zobaczyć, co zbudowali inni. Poproś dzieci o to, aby zaprezentowały swoje dzieła i opowiedziały o nich. Zapytaj, co spowodowało, że zbudowały właśnie ten model. Czy wiąże się on z jakimś szczególnym wspomnieniem? Poprowadź dyskusję o zbudowanych modelach, prosząc o wskazanie, gdzie znajduje się dany obiekt i czemu służy. Dzieci mogą między sobą rozmawiać o tym, kto kojarzy dane miejsce i jakie ma z nim wspomnienia. Dyskutujcie o tym, czy dany obiekt lub miejsce mógłby reprezentować waszą miejscowość lub okolicę. Zapytaj dzieci, czy są w stanie wymienić inne miejsca, których widok przypomina im, że są blisko domu. Przejdź do rozmowy o atrakcjach turystycznych. Wyjaśnij dzieciom znaczenie tego terminu i że znajdziemy je w niemal każdym regionie. Możecie porozmawiać o różnorodności takich miejsc, gdyż atrakcją turystyczną może być nowoczesny park rozrywki, stary zamek albo piękne przyrodniczo miejsce. Zapytaj dzieci, jakie znają atrakcje turystyczne w ich okolicy i czy kiedyś któreś z nich je odwiedziło. Następnie poproś je o zbudowanie takiej atrakcji i pokazanie jej całej grupie. W przypadku, gdy dzieci mają problem ze wskazaniem takiego miejsca, podpowiedz, żeby pomyślały o charakterystycznie wyglądających budynkach, pomnikach, zbiornikach wodnych czy górach. Podczas realizacji tego scenariusza oceniaj rozwój umiejętności przez dzieci, obserwując przede wszystkim ich wiedzę na temat charakterystycznych miejsc oraz cech fizycznych ich najbliższej okolicy, na przykład duże budynki, zabytki, rzeki, jeziora i lasy.
Umiejętność opisywania własnej miejscowości, regionu czy kraju, uwzględniając wiedzę już posiadaną oraz nabytą podczas zajęć. Kreatywność w dodawaniu własnych pomysłów do projektów oraz własnych propozycji zabaw. Powyższy scenariusz możesz też różnicować zgodnie z sugestiami zawartymi w podręczniku, w zależności od tego, czy zajęcia mają być mniejszym lub większym wyzwaniem dla dzieci. Jeżeli chcesz rozbudować zajęcia, zwłaszcza gdy dzieci nadal wykazują chęć budowania na podstawie swoich pomysłów, możesz im zaproponować rozbudowanie tęczowego miasteczka. Poproś je, aby zbudowały razem zawarte na kartach inspiracji atrakcje, dołączyły do nich te zbudowane przez nie na zajęciach, a następnie zaprojektowały kolejną, która wzbogaci miasteczko. Dziękuję i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym omówię LEGO Education Zbuduj Emocje. Jeżeli potrzebują Państwo więcej inspiracji dla produktów LEGO Education oraz innych dostępnych u nas pomocy, zapraszam na stronę akademia bambino kropka p l. Znajdą tu Państwo bezpłatne materiały edukacyjne, takie jak webinaria, scenariusze zajęć, karty pracy i instrukcje, które na pewno przydadzą się na zajęciach. Zachęcam też do udziału w szkoleniach stacjonarnych, które przygotowaliśmy dla nauczycieli.